Witajcie, drodzy bracia i siostry! Z ogromną radością witam Was w tej przestrzeni refleksji i wiary. Dziś mamy okazję zagłębić się w temat, który porusza serca wielu chrześcijan. Carlo Acutis odkrywa sekret otrzymywania cudów dziś. Dla tych, którzy być może nie znają, Carlo Acutis był młodym Włochem, który swoją życiem wiary i oddania pozostawił inspirujące dziedzictwo. Jest przykładem tego, jak prostota i szczerość mogą prowadzić nas do głębszej relacji z Bogiem. Choć odszedł wcześnie, w wieku piętnastu lat, jego życie jest potężnym świadectwem, że dążenie do świętości i Bożej obecności może manifestować się w każdym z nas, niezależnie od wieku. W trakcie tego wideo będziemy badać lekcje, które Carlo nam zostawił oraz jak możemy je zastosować w naszym codziennym życiu. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad cudami, które nas otaczają? Często jesteśmy tak zaabsorbowani naszymi rutynami, że nie dostrzegamy małych cudów, które Bóg dokonuje w każdym momencie. Przykład Carlo zachęca nas do otwarcia oczu i serc na te znaki miłości i łaski, które są wokół nas. Czego uczy nas Carlo Acutis o wierze? Uważał, że Eucharystia była źródłem jego siły i radości. Poświęcił swoje życie, aby szerzyć miłość Chrystusa poprzez przykład i świadectwo. Tak jak Carlo, my również możemy być narzędziami Boga, promując dobroć i współczucie w naszym codziennym życiu. Działając w ten sposób, nie tylko szukamy cudów, ale żyjemy prawdziwą istotą chrześcijaństwa. W trakcie wideo będziemy mieli okazję zastanowić się, jak dewocja i modlitwa mogą nas głębiej połączyć z boskością. Jak się czujesz w związku z modlitwą? Czy jest to moment spokoju i intymnej rozmowy z Bogiem, czy czasami wydaje się to wyzwaniem? Nie martwcie się, wszyscy przechodzimy przez chwilę zwątpienia i trudności. Ważne jest, aby wytrwać i dążyć do tej autentycznej więzi z Twórcą. Chciałbym zaprosić Was do aktywnego uczestnictwa w tym wideo. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, pytaniami lub nawet historiami wiary w komentarzach. Przestrzeń ta jest otwarta na wymianę myśli, abyśmy mogli wzmocnić naszą wspólnotę. Każde świadectwo to żywy dowód na moc Boga w naszym życiu i może być światłem dla innych, którzy szukają odpowiedzi. I nie zapomnijcie zapisać się na nasz kanał. W ten sposób będziecie na bieżąco z naszymi treściami i będziecie mogli śledzić inne refleksje, które mają na celu wzmocnienie naszej wiary i pogłębienie wiedzy o duchowości chrześcijańskiej. Każda nowa subskrypcja to krok naprzód w naszej wspólnej drodze wiary. Teraz przygotujmy się do głębszej refleksji nad tym, co naprawdę znaczy otrzymać cud. Co musimy zrobić, aby otworzyć nasze serca i umysły na cudowne dzieła Boga? Carlo Acutis wierzył, że wdzięczność i stała obecność Boga w naszym życiu są kluczowe. Gdy pielęgnujemy wdzięczne serce, jesteśmy bardziej otwarci na błogosławieństwa i cuda, które Bóg pragnie nam ofiarować. Ponadto zbadamy, jak wspólnota może być niezbędnym wsparciem w tej drodze. Gdy jednoczymy się w modlitwie i wierze, jesteśmy silniejsi. Świadectwo jednego może zachęcić drugiego, a razem możemy doświadczyć obecności Boga w sposób, którego nigdy nie wyobrażaliśmy sobie. Zachęcam wszystkich, aby poczuli się swobodnie w refleksji nad tymi kwestiami, podczas gdy wspólnie oglądamy.
Obyśmy otworzyli nasze serca i umysły, pozwalając Duchowi Świętemu prowadzić nas w tej drodze odkrywania i wzrostu duchowego. Razem odkryjmy, jak Carlo Acutis może nas inspirować do życia cudami w naszym codziennym życiu. Wiara jest centralnym pojęciem w życiu chrześcijańskim i, jak mówi fragment z Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia, jest potężnym narzędziem, które może wywołać niezwykłe zmiany w naszym życiu. Jezus naucza, że wiara może być tak mała jak ziarnko gorczycy, ale mimo to jest w stanie przenosić góry. To prowadzi nas do zrozumienia, że nie potrzebujemy wielkiej wiary ani niezachwianego przekonania od początku. To, co się liczy, to nasza gotowość, aby zaufać Bogu i powierzyć Mu nasze troski i wyzwania. Carlo Acutis, młody człowiek, który żył w naszych czasach, zademonstrował tę prostą i głęboką wiarę. Wierzył, że połączenie z Bogiem może przemieniać rzeczywistość wokół nas. Dla Carlo wiara nie była tylko abstrakcyjnym przekonaniem, lecz codziennym życiem, które manifestowało się w jego dewocji, miłości do innych i nieustannym dążeniu do bliskiego związku z Panem. Rozumiał, że zaufanie Bogu otwiera drzwi, aby boskość mogła działać w jego życiu i w życiu tych, którzy go otaczali. Rozważając fragment z Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia, zauważamy, że góry, które musimy przenieść w naszym życiu, mogą manifestować się na różne sposoby: problemy osobiste, wyzwania zdrowotne, trudności finansowe czy zerwane relacje. Często jesteśmy skłonni myśleć, że te góry są nieprzekraczalne, że nie ma rozwiązania lub że nie mamy wystarczająco dużo, aby je pokonać. Jednak słowo Jezusa zachęca nas do zwrócenia uwagi na naszą wiarę, nawet jeśli jest mała, i wykorzystania jej jako środka dostępu do boskiej interwencji. Wiara jest zaproszeniem do całkowitego oddania się Bogu. Nie chodzi o ślepą wiarę ani powierzchowny optymizm, lecz o głębokie zaufanie do tego, kim jest Bóg i Jego zdolności do działania w naszym życiu. Kiedy patrzymy na życie Carlo Acutisa, widzimy młodego człowieka, który, mimo krótkiego istnienia na ziemi, potrafił wpłynąć na wielu wokół siebie. Poświęcił swoje życie, aby zrozumieć i autentycznie żyć wiarą, inspirując innych do tego samego. W swoich świadectwach uczy nas, że wiara nie jest kwestią wielkości, lecz autentyczności i oddania. Ponadto wiara jako narzędzie cudów nie ogranicza się do otrzymywania błogosławieństw lub dostrzegania widocznych zmian. Często prawdziwy cud dzieje się w nas, gdy potrafimy zmienić naszą perspektywę na życie i wyzwania, które napotykamy. Wiara daje nam nowe spojrzenie, nową nadzieję i zdolność dostrzegania obecności Boga w trudnych chwilach. Tak jak Carlo, który znalazł radość i cel w swojej wędrówce z Chrystusem, jesteśmy wezwani do życia tą samą radością, nawet gdy okoliczności nie są korzystne. Kluczowe jest, aby pamiętać, że wiara nie jest sposobem na manipulowanie Bogiem ani wymuszaniem, by spełniał nasze pragnienia. Zamiast tego jest uznaniem, że jesteśmy w rękach kochającego i mądrego Boga, który wie, co jest dla nas najlepsze. To zaufanie zaprasza nas do poddania się boskiej woli, nawet gdy nie w pełni rozumiemy ścieżki, które On wybiera.
Carlo Acutis żył tym zobowiązaniem, ufając, że Bóg ma plan na jego życie, co znalazło odzwierciedlenie w jego sposobie życia i relacjach z innymi. Kiedy szukamy Boga z autentyczną wiarą, nawet jeśli jest mała, pozwalamy Mu działać w naszym życiu w sposób, którego często nie potrafimy sobie wyobrazić. Cuda to nie tylko niezwykłe wydarzenia, ale także subtelne przemiany, które zbliżają nas do tego, kim jest Bóg i do celu, jaki dla nas ma. Wiara stawia nas w pozycji otwartości i przyjęcia, dzięki czemu możemy w pełni doświadczyć łaski i miłości Boga. Carlo Acutis przypomina nam, że wiara jest dostępna dla każdego. Nie ma znaczenia nasz wiek, przeszłość czy trudności, z jakimi się zmagamy. Wszyscy możemy pielęgnować tę wiarę i pozwolić jej prowadzić nas do życia pełnego cudów. Módlmy się, abyśmy, tak jak On, inspirowali się do życia prawdziwą wiarą, która nie tylko oczekuje cudów, ale także staje się kanałem, przez który te cuda manifestują się w naszym życiu i w życiu tych, którzy nas otaczają. Wiara, która porusza góry, to także wiara, która przemienia serca i prowadzi nas do głębszej relacji z Bogiem. Refleksja nad mocą modlitwy, jaką przedstawia list Jakuba, zaprasza nas do głębokiego połączenia, jakie możemy nawiązać z Bogiem. Jakub godzina piąta szesnaście uczy nas, że modlitwa gorliwego sprawiedliwego ma wielką moc. To stwierdzenie nie jest tylko zaproszeniem do praktykowania modlitwy, ale również uznaniem transformującego wpływu, jaki ta komunikacja z Panem może mieć na nasze życie i życie innych. Carlo Acutis, młody człowiek, który wyróżniał się swoją wiarą i oddaniem, egzemplifikował to połączenie z Bogiem. Rozumiał, że modlitwa nie jest jedynie formalnością czy rytuałem do spełnienia, ale intymnym i osobistym dialogiem z Stwórcą. W swoim krótkim życiu Carlo poświęcił się pogłębianiu tej relacji, zawsze szukając obecności Boga w swoich codziennych działaniach. Dla niego modlitwa była kanałem, przez który manifestował się cud życia boskiego. Kiedy myślimy o gorliwej modlitwie, istotne jest, aby zrozumieć, że nie chodzi tylko o proszenie Boga o coś, ale o dostrojenie się do Jego woli. Gorliwa modlitwa wymaga otwartego serca, umysłu gotowego do słuchania i duszy, która szuka prawdy. Dlatego skuteczność modlitwy jest związana z szczerością i intensywnością, z jaką zwracamy się do Boga. To prowadzi nas do refleksji, jak często modlimy się w pośpiechu, nie łącząc się naprawdę z tym, o co prosimy. Gorliwa modlitwa jest również wyrazem wiary. To wiara w to, że Bóg słyszy i odpowiada, nawet jeśli odpowiedź nie przychodzi w sposób, którego oczekujemy. Świadectwo Carlo Acutisa pokazuje, że wiara powinna być doświadczana na co dzień poprzez konkretne czyny miłości i służby. Skupiał się nie tylko na swoich potrzebach, ale także na potrzebach innych, wstawiając się za nimi w modlitwie. Ta postawa odzwierciedla istotę miłości chrześcijańskiej, która szuka dobra bliźniego i nie zadowala się życiem tylko dla siebie.
Ponadto modlitwa powinna być stałą praktyką, nawykiem, który przenika wszystkie momenty naszego życia. Jakub nawołuje nas do modlenia się w każdej sytuacji, gdy jesteśmy radośni, smutni, chorzy czy w potrzebie. Ta ciągła praktyka utrzymuje nas w komunii z Bogiem i pomaga nam dostrzegać Jego wolę w naszym życiu. Kiedy jesteśmy w modlitwie, jesteśmy otwarci na przyjęcie wskazówek, które On ma dla nas, i to przygotowuje nas do przyjęcia cudów. Świadectwo osób takich jak Carlo Acutis inspiruje nas do pielęgnowania głębszego życia modlitewnego. Nie ograniczał się do modlitwy tylko w chwilach potrzeby, jego życie było modlitwą samą w sobie. Oddawał się adoracji Eucharystii i promował pobożność do Najświętszego Sakramentu, uznając, że to w realnej obecności Jezusa znajdujemy siłę i łaskę potrzebne do pełnego przeżywania wiary. Ta postawa uczy nas, że modlitwa nie jest aktem izolowanym, ale powinna być połączona z działaniami, które odzwierciedlają tę bliskość z Bogiem. Ponadto gorliwa modlitwa popycha nas do działania. Często oczekujemy, że Bóg dokona cudów w naszym życiu, ale zapominamy, że jesteśmy wezwani do bycia narzędziami Jego działania. Modlitwy nie powinny prowadzić nas do stanu bierności, ale do aktywnego zaangażowania w to, o co prosimy. Kiedy modlimy się o uzdrowienie kogoś, na przykład, jesteśmy wezwani, aby być także agentami uzdrowienia, czy to poprzez troskę, praktyczną pomoc, czy nawet słowa zachęty. Na koniec gorliwa modlitwa pomaga nam dostosować nasze pragnienia do woli Boga. Kiedy oddajemy się tej praktyce, zaczynamy postrzegać świat przez pryzmat boski. Góry, które wydają się nie do pokonania w naszym życiu, zaczynają się przesuwać, niekoniecznie w sposób, w jaki sobie to wyobrażaliśmy, ale zgodnie z doskonałym planem Boga. W ten sposób, oddając się modlitwie, pozwalamy, aby cuda miały miejsce, zarówno w nas, jak i wokół nas, świadcząc o wierności Boga w naszym życiu. Modlitwa jest zatem zaproszeniem do przemiany, odnowy i doświadczenia nadnaturalnego w każdym z nas. Przechodząc do fragmentu z Marka godzina jedenasta dwadzieścia cztery, wprowadzamy jeden z najgłębszych i najbardziej wpływowych zasad życia chrześcijańskiego – pewność w obietnicach Boga. Jezus, w swoich słowach, zaprasza nas do postawy wiary, która nie ogranicza się do pragnienia czy mglistej nadziei, ale jest oparta na prawdziwej wierze w obietnice boskie. Zapewnia nas, że gdy prosimy w modlitwie, wierząc, otrzymamy. To stwierdzenie nie jest tylko zachęcającą deklaracją, jest kluczem, który może otworzyć drzwi do manifestacji nadprzyrodzonego w naszym życiu. Pewność w obietnicach Boga jest niezbędnym elementem, abyśmy mogli doświadczyć cudów. Kiedy patrzymy na życie Carlo Acutisa, widzimy wyraźne świadectwo tej prawdy. Carlo, młody człowiek, który intensywnie i autentycznie żył swoją wiarą, zrozumiał, że życie chrześcijańskie nie jest jedynie religijną formalnością, ale żywą i dynamiczną relacją z Bogiem.
Zaufał obietnicom Pana z niezłomną wiarą, a ta ufność przełożyła się na konkretne działania, które wpłynęły na życie wielu osób wokół niego. Pewność w obietnicach Boga prowadzi nas do praktyki modlitwy, która nie ogranicza się do pustych słów czy próśb bez przekonania. Kiedy modlimy się z pewnością, że Bóg jest wierny temu, co obiecuje, nasza modlitwa staje się aktem uwielbienia i oddania. Ta postawa jest kluczowa, ponieważ stawia nas w miejscu otwartości, gdzie jesteśmy gotowi przyjąć to, co Bóg ma dla nas. Tak jak Carlo Acutis szukał Eucharystii i obecności Boga w swoim życiu, jesteśmy wezwani do poszukiwania tej samej bliskości, która pozwala nam zrozumieć i przyjąć obietnicę Pana. Ponadto ta pewność w obietnicach Boga wyzwala nas do życia w zgodzie z wiarą, którą wyznajemy. Nie chodzi tylko o to, aby wierzyć, że Bóg może dokonywać cudów, ale aby żyć tak, jakbyśmy już otrzymali to, o co prosimy. To oznacza, że nasze działania i postawa powinny odzwierciedlać tę wiarę. Jeśli wierzymy, że Bóg ma moc uzdrawiać, powinniśmy postępować jak osoby, które już zostały uzdrowione. Jeśli wierzymy, że On może odmienić nasze okoliczności, musimy działać jak ci, którzy doświadczyli tej przemiany. Ta wiara objawia się w czynach, przekłada się na nadzieję i promieniuje w naszym codziennym życiu. Werset z Marka godzina jedenasta dwadzieścia cztery przypomina nam, że modlitwa nie jest sposobem na przymuszenie Boga do działania, ale zaproszeniem do zharmonizowania naszych serc z Jego wolą. Często możemy czuć się zniechęceni, gdy nasze modlitwy nie zostają wysłuchane w sposób, w jaki byśmy tego pragnęli. Jednak pewność w obietnicach Bożych uczy nas, że nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów, On zawsze działa na naszą korzyść. Czas oczekiwania staje się okresem wzrostu i pogłębiania naszej wiary, w którym uczymy się ufać Jego mądrości i czasowi. Życie Carlo Acutisa inspiruje nas, byśmy nie tylko czekali na cuda, ale byśmy żyli w ciągłym stanie oczekiwania. Uczy nas, że życie chrześcijańskie jest zaproszeniem do przygody zaufania Bogu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Naśladując Jego oddanie i miłość do Eucharystii, możemy zbliżyć się do źródła wszystkich obietnic, Jezusa Chrystusa, który jest tym samym wczoraj, dzisiaj i na wieki. W świecie pełnym niepewności i wyzwań, pewność w obietnicach Bożych oferuje nam solidny fundament. Zachęca nas do patrzenia poza okoliczności i wierzenia, że niezależnie od sytuacji, Bóg ma kontrolę. On zaprasza nas, byśmy zbliżyli się do Niego w modlitwie, z ufnością, że to, o co prosimy, zostanie nam dane, o ile jest zgodne z Jego wolą. Pewność w obietnicach Bożych nie jest więc tylko tematem refleksji, ale codzienną praktyką, która nas przemienia i umożliwia nam życie z nadzieją. To wezwanie, abyśmy, jak Carlo Acutis, byli żywymi świadkami miłości i mocy Boga działającego w świecie.
Na zakończenie, pomódlmy się. O Panie, w Twojej obecności gromadzimy się, szukając Twojego światła i mądrości. Dziś, inspirowani przykładem Carlo Acutisa, młodego, który żył w prostocie i czystości serca, podnosimy nasze głosy w modlitwie, przekonani, że słyszysz każdy nasz wołanie. W obliczu trudności i wyzwań życia, chcemy pamiętać, że wiara jest drogą, która przybliża nas do Ciebie i że, jak Carlo, jesteśmy wezwani do świadectwa Twojej miłości i łaski. O Boże miłości, dziękujemy Ci za życie Carlo, który, nawet w młodym wieku, poświęcił się poznawaniu Ciebie głębiej i szerzeniu Twojego przesłania. Niech jego droga wiary zainspiruje nas do poszukiwania prawdy i piękna, które znajdujemy w Tobie. Niech, jak on, wykorzystamy dary, które nam dałeś, aby służyć innym, przynosząc pocieszenie i nadzieję tym, którzy są zagubieni i zrozpaczeni. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, tak jak jego było. Panie, znasz nasze najgłębsze potrzeby. W chwilach wątpliwości i niepewności, pomóż nam pamiętać, że wiara może przenosić góry. Niech ufamy Tobie we wszystkich okolicznościach, wiedząc, że nic nie jest niemożliwe dla tego, który jest wszechmocny. Niech każdy z nas zbliży się do Ciebie z otwartym i przyjmującym sercem, szukając Twojego prowadzenia w chaosie i bólu. Niech będziemy mieli odwagę wierzyć, że cuda wciąż się zdarzają, że Twoja ręka wyciąga się ku nam, nawet gdy nie potrafimy tego dostrzec. Ojcze, w naszym pragnieniu otrzymania Twoich błogosławieństw, pamiętajmy o znaczeniu wdzięczności. Niech nasze serca zawsze będą pełne dziękczynienia za wszystko, co nam dałeś. Niech wdzięczność prowadzi nas do życia pełnego chwały i uwielbienia, uznając, że każdy dzień jest darem i okazją do życia w Twojej miłości. Niech w naszej drodze będziemy narzędziami pokoju i pojednania, przynosząc przesłanie nadziei tym, którzy nas otaczają. Panie, pomóż nam pielęgnować bliską relację z Tobą, tak jak Carlo czynił to przez Eucharystię. Niech będziemy z szacunkiem i miłością przyjmować Twoje ciało i krew. Niech uczestnictwo w tym sakramencie nas przekształca i umacnia, prowadząc nas na drodze świętości. Niech każda celebracja eucharystyczna będzie okazją do zjednoczenia się z Tobą, rozumiejąc głęboki misterium Twojej miłości do nas. O Boże, w naszym poszukiwaniu cudów, pamiętajmy, że często największe cuda dzieją się w małych rzeczach codziennego życia. Niech dostrzegamy Twoją obecność w prostych interakcjach, w gestach dobroci, w słowach otuchy. Niech nasza wiara sprawi, że zwrócimy uwagę na piękno świata wokół nas, nawet w trudnych chwilach. Niech będziemy agentami przemiany, niosąc nadzieję i światło tam, gdzie panuje ciemność. Panie, niech nasze życie modlitewne będzie nieustanne, tak jak Carlo nas nauczył. Niech znajdujemy czas, by wycofać się z zgiełku świata i zamilknąć w Twojej obecności. Niech modlitwa nie będzie tylko izolowanym momentem w naszym dniu, ale ciągłym nastawieniem do szukania Ciebie w każdej sytuacji. Niech każde słowo, które wypowiadamy, będzie szczerym wołaniem, aktem zaufania w Twój doskonały plan. Ojcze, niech nasza wiara będzie latarnią, która oświetla drogę innym.
Niech dzielimy się naszym doświadczeniem z Tobą, pokazując, że życie w Chrystusie to życie pełne radości i znaczenia. Niech zachęcamy tych, którzy są wokół nas, aby również szukali Twojej obecności i pozwolili się dotknąć Twoją miłością. Niech nasza wspólnota będzie miejscem przyjęcia, gdzie wszyscy czują się kochani i doceniani. Panie, w każdym kroku, który stawiamy, niech prowadzi nas Twój Duch Święty. Niech Twoja mądrość kieruje nami i pozwala nam dostrzegać, co jest słuszne i sprawiedliwe. Gdy staniemy przed trudnymi wyborami, niech przypomnimy sobie, by szukać Twojej woli ponad wszystko. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości, światłem, które świeci w ciemności, odzwierciedlając nadzieję i radość, którą znajdujemy w Tobie. Niech nasza droga wiary będzie pełna odkryć i wzrostu, a my zawsze szukajmy prawdy, która wyzwala i przemienia. O Panie, gdy zbliżamy się do końca tej modlitwy, jeszcze raz podnosimy nasze serca i umysły do Ciebie, ufając, że zawsze jesteś z nami w każdej chwili naszego życia. Refleksja nad życiem Carlo Acutisa przypomina nam, że jego poszukiwanie Twojej obecności i prawdy zaprasza nas do głębszej relacji z Tobą. Niech, jak On, spojrzymy na nasze codzienne życie oczami wiary i wdzięczności, dostrzegając każdą małą chwilę jako okazję do służenia Ci i chwały. Panie, w tym świecie pełnym wyzwań i niepewności, pomóż nam patrzeć na Ciebie i niech nasza wiara będzie bezpiecznym schronieniem, w którym znajdziemy pociechę w burzach życia. Abyśmy nawet pośród prób mogli pozostać niezmienni, wiedząc, że Ty jesteś naszą skałą i naszą fortecą. Prosimy, abyśmy nauczyli się ufać Twoim planom, nawet gdy nie są dla nas jasne. Niech cierpliwość i nadzieja będą znakiem naszej drogi, zawsze starając się zrozumieć, że każda trudność to szansa na duchowy rozwój i możliwość pogłębienia naszej relacji z Tobą. O Boże, niech nasze życie w społeczności odzwierciedla jedność, której pragniesz dla nas wszystkich. Gdy się spotykamy, niech panuje atmosfera miłości i akceptacji, w której każda osoba czuje się doceniana i przyjęta. Niech będziemy światłem w życiu innych, wspierając i zachęcając się nawzajem w naszych duchowych podróżach. Niech nasze współżycie będzie świadectwem Twojej miłości, przyciągając więcej ludzi do Twojej obecności i pokazując, że prawdziwe szczęście tkwi w życiu we wspólnocie z Tobą i z braćmi. Pomóż nam, Panie, być hojnymi w naszej miłości. Niech będziemy patrzeć na tych, którzy nas otaczają, z współczuciem, oferując nie tylko słowa pocieszenia, ale także czyny, które ukażą Twoją miłość w nas. Niech będziemy narzędziami pokoju, niosąc nadzieję zrozpaczonym sercom i radość tym, którzy są smutni. Gdy dajemy z siebie, niech odczuwamy radość płynącą z służby, wiedząc, że każdy gest dobroci jest sposobem na uwielbienie Twojego imienia. Panie, pomóż nam także nauczyć się przebaczać, tak jak Ty nam przebaczyłeś. Niech uraza i gorycz nie mają miejsca w naszych sercach. Niech uwolnimy tych, którzy nas zranili, rozumiejąc, że przebaczenie to akt miłości i droga do uzdrowienia. Gdy przebaczymy, niech doświadczymy wolności, która płynie z zostawienia za sobą ran przeszłości i otwarcia się na przyszłość pełną możliwości.
Niech nasze dążenie do Ciebie będzie zawsze związane ze szczerym pragnieniem poznania Cię głębiej. Pomóż nam poświęcić czas na studiowanie Twojego Słowa, pozwalając, aby oświetlało nasze drogi i prowadziło nas w naszych decyzjach. Niech każdy przeczytany werset, każda modlitwa, każda refleksja będą krokiem naprzód w naszej duchowej podróży. Tak jak Carlo, niech znajdziemy radość w prostocie serca, które oddaje się Tobie. Ojcze, gdy kończymy tę modlitwę, niech zabierzemy ze sobą pewność, że nas wysłuchałeś i że Twoja łaska nas towarzyszy. Niech światło Chrystusa świeci w naszym życiu, prowadząc nas ścieżkami miłości, wiary i hojności. Gdy opuszczamy ten moment bliskości z Tobą, niech zostaniemy odnowieni i wzmocnieni, aby stawić czoła wyzwaniom, które przed nami, zawsze z nadzieją, że w Tobie odnajdujemy prawdziwy pokój. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki. Amen. Dziś, rozważając życie i świadectwo Carlo Acutisa, zostajemy zaproszeni do głębszego zanurzenia się w prostotę i głębię wiary. Carlo był młodym człowiekiem, który rozumiał, że cuda nie ograniczają się do nadzwyczajnych wydarzeń, ale mogą manifestować się w naszym codziennym życiu, w naszych działaniach, w naszej relacji z Bogiem i z innymi. Nauczył nas, że prawdziwa cudowność tkwi w rozpoznawaniu boskiej obecności w każdym momencie naszego życia. W swojej krótkiej, ale pełnej znaczenia podróży, Carlo pozostawił nam dziedzictwo miłości, oddania i wyraźny przykład tego, jak możemy żyć wiarą w sposób autentyczny. Wykorzystał technologię i nowoczesne środki do szerzenia przesłania Chrystusa, co skłania nas do refleksji, jak każdy z nas może być narzędziem Boga w naszych czasach. Tak jak Carlo, który przekształcił swoje pasje w narzędzia ewangelizacji, jesteśmy wezwani do wykorzystania naszych talentów i umiejętności, aby uwielbiać Pana i być światłem w ciemności. Patrząc na jego historię, dostrzegamy, że cuda zaczynają się dziać, gdy akceptujemy wolę Boga, gdy jesteśmy gotowi działać z miłością i współczuciem w naszych wspólnotach. To w przestrzeni oddania i zaufania stajemy się kanałem boskiej łaski. Każdy akt dobroci, każdy altruistyczny gest, każde słowo otuchy może być cudem, który odmienia życie. Nie musimy czekać na wielkie znaki. Często cuda tkwią w małych rzeczach, w codziennych interakcjach, w wyborach, które podejmujemy. Carlo Acutis nauczył nas również o znaczeniu Eucharystii, realnej obecności Chrystusa wśród nas. Miał głęboką rewerencję dla świętej komunii, co skłania nas do refleksji nad tym, jak cenimy to doświadczenie w naszym życiu. Eucharystia jest nieustannym zaproszeniem do zbliżenia się do Boga, do poszukiwania siły i łaski niezbędnej do życia zgodnie z naukami Jezusa. Gdy karmimy się ciałem i krwią Chrystusa, jesteśmy odnawiani i umocnieni, aby realizować dzieła, które uwielbiają Boga i mogą wpływać na tych, którzy nas otaczają.
W świetle świadectwa Carlo jesteśmy wyzwani do spojrzenia na nasze własne życie i zadania sobie pytania, jak żyjemy naszą wiarą? Czy pozwalamy, aby łaska Boża działała w nas? Czy jesteśmy otwarci na małe cuda, które On pragnie zrealizować w codziennym życiu? Każdy z nas ma okazję być cudem w życiu drugiego człowieka. Czasami wszystko, czego ktoś potrzebuje, to uważne ucho, słowo wsparcia, gest miłości. Niech będziemy wrażliwi na te potrzeby i działajmy z hojnością. Zachęcam Cię, abyś zabrał tę wiadomość ze sobą na co dzień. Niech zainspiruje nas życie Carlo Acutisa i zobowiąże do życia wiarą, która nie jest tylko teoretyczna, ale manifestuje się w konkretnych działaniach. Niech będziemy narzędziami pokoju, miłości i współczucia, odzwierciedlając światło Chrystusa w każdym kroku, który stawiamy. Gdy to robimy, nie tylko otrzymujemy cuda, ale także stajemy się ich agentami. Zakończając ten moment modlitwy, pamiętajmy, że prawdziwym sekretem otrzymywania cudów jest życie w komunii z Bogiem, zaufanie Jego opatrzności i działanie z miłością. Niech każdy z nas będzie lustrem światła Chrystusa, pozwalając, aby to światło jaśniało intensywnie w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Amen.